Hejka wszystkim. No, wiem, że mieliśmy inaczej wrzucać filmiki, no ale ten to jest taki informacyjny, gdyż mój brat Marcin, no, będzie niedyspozycyjny do piątku, więc teraz ja muszę coś zrobić z wami. No, kazał mi coś wrzucić, jakiś filmik, no to no nie będę poruszał trudnych tematów, gdyż no idea była inna, że musimy być we dwójkę, tak? Bo i tak sobie pomyślałem, czym mógłbym was tu zająć i tak sobie wymyśliłem, że ja chyba zaśpiewam. No, nie mów to, nie mówiąc, tak nie przechwalając się, ja lubię śpiewać, tak. Oczywiście, bardzo. No i teraz tak szybko, taką pioseneczkę, taką, co wymyślę na poczekaniu. Dobrze, no to tutaj, chipsy. Dobra, chips jest ładny, chips jest piękny. Weź se chipsa i go zjedz. Chips nie tuczy, chips jest piękny. Mamy chipsy, więc je zjedz. No i widzicie, no wychodzi mi wszystko dosłownie, naprawdę i potrafię śpiewać. Co by nie powiedzieć, potrafię, no. No dobra, to teraz taka inna pioseneczka. Szybciutko, no coś takiego bym zrobił, no. No dobrze, to ja tak. O! Hey, I just met you. Oh, this is crazy. Oh, here's my number. Do, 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 call me maybe. Da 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 da. Oh, lo lo lo. A body bo bo. A body bo bo bo. And if you do ba, and you do do, and you do do, and you do do, yeah. No, to tak skromnie było, no i to powiem, jak wam się podobało, to subskrybujcie. Nie wiem, czy będę wrzucał piosenki, no bo ten nasz kanał z moim bratem był inny, no on teraz wyjechał, to nie mogę się z nim skonsultować, więc no zobaczymy, no nie? Jak nie, to utworzę swój własny, z moimi, tak powiem, będę śpiewał różne piosenki. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. Okej? Okej? No ja myślę, że okej. No bo to było fajnie, taki odskocznia. Ja bym sobie zrobił taki folderek, tam bym sobie wrzucał moje pioseneczki. No i by mojemu bratu to chyba nie przeszkadzało. To nie, nie, bo on powiedział, żebym tylko wsi nie robił tymi filmikami, co wrzucam teraz. No, ale chyba nie robię wsi, co nie? Nie, no w ogóle. Dobra, to proszę subskrybujcie, proszę przysyłajcie dalej, okej? To dzięki. Hejka wszystkim.